Wielki, ogromny, wielopiętrowy supermarket, w którym kupicie wszystko. Szef przyjmuje do pracy nowego sprzedawcę, dając mu jeden dzień okresu próbnego, żeby go przetestować. Po zamknięciu wzywa szef nowego sprzedawcę do biura. No to ile dziś zrobił pan transakcji? Pyta sprzedawca. Jedną, szefie. Co? Jedną? Nasi sprzedawcy mają średnio od 60 do 70 transakcji w ciągu dnia. Co pan robił przez cały dzień? A właściwie to ile pan utargował? 380 tysięcy dolarów. Szefa zatkało. 380 tysięcy? Na Boga, to co pan sprzedał? No na początku sprzedałem mały haczyk na ryby. Haczyk na ryby za 380 tysięcy? Potem przekonałem klienta, żeby wziął jeszcze średni i duży haczyk. Następnie przekonałem go, że powinien wziąć jeszcze żyłkę. Sprzedałem mu trzy rodzaje, cienką, średnią i grubą. Wdaliśmy się w rozmowę. Spytałem, gdzie będzie łowić. Powiedział, że na Missouri, 20 mil na północ. W związku z tym sprzedałem mu jeszcze porządną wiatrówkę, nieprzemakalne spodnie i rybackie gumowce, ponieważ tam mocno wieje. Przekonałem go, że na brzegu ryby nie biorą. No i tak poszliśmy wybrać łódź motorową. Spytałem go, jakie ma auto i wydusiłem z niego, że dość małe, żeby dowieść łódź. W związku z tym sprzedałem mu przyczepę. I wszystko to sprzedał pan człowiekowi, który przyszedł sobie kupić jeden, jedyny haczyk na ryby? On przyszedł z zamiarem kupienia podpasek dla swojej żony. Zaproponowałem mu, że skoro w weekend nici z seksu, to może pojechałby przynajmniej na ryby.